Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Shogun 2 Fall of the Samurai. I ciągniemy dalej naszą batalię z całkiem potężnymi armiami. Mam w zasadzie dwie armie, werbujemy już trzecią armię w Owari, która jest wyposażona, będzie wyposażona w większości w tradycyjne siły. Jednak czy ja mogę coś ze swoimi generałami zrobić? Na przykład jeden generał by się bardzo przydał. Jeszcze jeden, tak mniej więcej. W Ise możemy coś ulepszyć? Tak, dzierżawy możemy zrobić doskonale. W takim razie skończymy teraz turę. Czy ja zmniejszyłem podatki? Zmniejszyłem, bo widzę, że miałem tu niepokoje. I koniec tury. Zobaczymy, czy będzie chciał nas zaatakować, czy nie. To jest też cała armia tego czerwonego rodu, który na razie jest nam przychylny. Ale to nie zmienia faktu, że ja nadal będę chciał go zniszczyć. Tylko muszę mieć dwie armie w tym miejscu. No właśnie, idź do Kyoto, uciekaj. Temu zaatakuje farmy, doskonale. W takim razie ja... Ile to się utrzyma? Będziemy oblegać jego armię. Doskonale, przez 6 tur. No, powiedzmy. Ma więcej ludzi, ale my mamy znacznie silniejsze, tylko siła wojsk przeciwnika, jakbyśmy szturmowali, jest porażająca w stosunku do naszej. W takim razie kontynuuję obleżenie oczywiście. <clears throat> Tutaj tymi pójdziemy od razu dalej. Przestawiłem kamerę trochę, sorry. Na tango. Pójdziemy z nimi w tango, jednym słowem, moi drodzy. Wy wejdziecie tutaj. I wy również wejdziecie tu. I wy. Świetnie.
殿、印を
Ten natomiast niech mi pokaże, coś się czai dalej.
仰せの通り。
Kolejny.
次なるご命令お待ちして。
Kolejne wasze miasto. Doskonale. Gdybym zajął tango, mógłbym się tutaj okopać. Też by nie było głupim pomysłem. Zobaczmy, mamy kolejną rzecz możliwą do budowy. Chałupnictwo, posterunek, karczma i poligon artyleryjski. Nie, ja tu rozwinę sobie karczmę. Jak najbardziej. I możemy zrobić... Co możemy zrobić? Wow, co to jest? Ninja Kisho. Są świetne jednostki, tylko ciężko je wykorzystać do czegokolwiek. Mamy też Shogitai. Shogitai. Są potwornie drodzy. <clears throat> Się zastanawiam, jak to jest lepszy. Morale mają lepsze, atak wręcz mają lepszy, pancerz mają taki sam.
Premia do szarży konnicy, dużo lepsza. Pancerz mają gorszy, ale dużo gorszy mają pancerz. W sumie są porównywalni, a ci? Ci strzelają, tak? No dobra. Już niedługo będziemy mogli ich werbować. Na razie sprawdźmy jeszcze, bo tak. <clears throat> Strzelcy wyborowi. Czy ci? Pewno ze trzy oddziały tych strzelców wyborowych bym poprosił. W Mino, natomiast mamy już te armaty. Mamy dwa oddziały armat, jak najbardziej wystarczą nam. Tu nie będziemy nic innego werbować. Liczą się te bonusy, które mamy w tym miejscu. Omi natomiast coś chce zrobić? Nie. W Iga. Iga, tak, nie. Też nic nie chcę. Chciałem podnieść na chwilę chyba podatki. Doskonale. Napotkano ród. Jaki? Yonago. Gdzie jesteście? I <clears throat> jaką stronę trzymacie? To jest po pierwsze. Tu jesteście. Macie wrogość, tak? No ale powiedzmy jakiś handel moglibyście zaakceptować.
Speak your insolence, then I will reply.
Być może będziemy mogli dojść do porozumienia. Wow, ale ty nic nie masz prawie. No to nie, nic ci nie zaproponuję po prostu. Jak odrzucisz, to 630.
We should discuss matters of mutual interest.
Niech będzie. <clears throat> Zawsze tam jakiś większy handel. Rozwój rodu, jak tam idzie, 6 tur do ognia zaporowego, doskonale. W takim razie kończymy turę. Yozai mi pięknie czyści szlaki handlowe. Jestem po prostu zaskoczony. Zobaczcie, no tak, tak mnie chronią, że <clears throat> wow. W ogóle nie muszę mieć własnej floty. Wystarczy mi armia lądowa. I jednak zaatakowali nas. Wiedziałem, że się nie będą chcieli oprzeć temu. Mają drewniane armaty, czyli będziemy poza ich zasięgiem. Doskonale. W takim razie stocz bitwę. Zmłócimy ich. Ta sama taktyka co poprzednio. Tym <clears throat> razem mamy dwa oddziały armat. <laughs> Piękne pole, które będzie usiane ich zwłokami. Tylko kwiaty rosnąć będą na ich grobach. No kurde, bardziej po chińsku śpiewam niż po japońsku. No nic. Zapisuję się do szkoły śpiewania. Moim talentem jelenia ryczącego na rykowisku powinno być to jak najbardziej wskazane.
W sumie może być to bardzo ciekawa bitwa, bo on ma troszkę taką minimalną przewagę nad nami, chyba liczebną. Jak tu teren wygląda? O, teren wygląda zajebiście. W takim razie od razu nasze działa. Tutaj. Stawcie mi je w ten sposób idealnie. No i mogą nawet centrum, tak, nasze centrum stanowić. Choć nie, wy jesteście trochę za blisko, trochę dalej, trochę dalej mówię. Dalej! Durnie, dziękuję. Gdzieś tutaj. Równiutko, wszystko ma być równiutko, idealnie jak w wojsku. A! Cacane. Dobra, nie jest równo, ale niech wam będzie. Tutaj natomiast tak samo oddział. Dwie linie po tych. O, idealnie mi się zgodziło nawet. Dwie linie tych. Doskonale. Teraz cztery linie tych. I macie od razu... No właśnie, atakować tak z przyklęknięcia. O, w ten sposób. Ostrzał z przyklęknięcia. Oni nie mogą się wtedy poruszać, jak strzelają z przyklęknięcia. Następnie tutaj mamy też te nasze doborowe oddziały, wyszkolone nieźle. Ustawimy je sobie gdzieś tutaj. Wow. Ale wy w takim dołku jesteście, że aż troszkę niekoniecznie to chciałbym widzieć. W takim razie was ustawimy sobie mniej więcej... O, w ten sposób. Może być? No, średnio. No, niech wam będzie. W takim razie troszkę bardziej do przodu. O. Teraz jak? Trochę też chujowo. No to zrobimy troszkę inaczej. Mógłbym się rozdwoić. Ale nie rozdwoić, rozdwojony Ragnar. To by było coś. Wiecie co? Nie. Ja za chwilkę do was wrócę, tylko sobie rozstawię, bo teraz tracimy czas. I za chwilkę będę przy was. No hej. No jestem blisko. W takim razie teraz zaczynamy dopiero nasz koncert życzeń.
You must prepare to repel the enemy, sir.
Pięknie. Moje armaty powinny za chwilę wejść w zasięg. Doskonale. Już weszli, w zasadzie wszystkie weszły w zasięg. Czemu wy nie strzelacie? Powinniście strzelać! Fire! Dziękuję. Co jest? Lol. No ale nie w tamtym. Znaczy możecie... O, właśnie, zrobimy tak. Wy strzelacie w tą konnicę. Doskonale. Wy natomiast... O, właśnie w tych strzelacie. To nawet kartacze plus kartacze. Zobaczmy, czy z tej odległości również zadziała. To całkiem ładnie. To po prostu jest perfekcyjne. Wow. Działa naprawdę. <laughs> Okej.
W takim razie możecie na przykład użyć śmiertelnego ostrzału. I śmiertelnej strefy. <laughs> Większa celność. Daj! Idealnie. No, zaboli. Wiem, będzie boleć, panowie. I nie macie nic z tym do roboty. Doskonale. Nie no, niezłe te straty im zadają. W takim razie wiecie co? Zabijmy ich generała. Gdzieś tu powinien być generał, prawda? Chyba. To jest tak, gwardia generała. Tak w zmasowanym ogniu powinni trafić już w kogoś tam i zabić tego dowódcę.
Good news, sir. The enemy general is
Idealnie. Stracił go. Teraz w tego. O, widzę, że ty inspirujesz chyba swoich ludzi, tak? Idąc na śmierć. Jeżeli straci dowódców, to będzie mieć na naszą korzyść bardzo już. Idealnie. No, fruwają pięknie. Dobra, przyznaję, te armaty są niezłe. Dobra, strzelaj dalej tutaj. I powiedzmy tutaj. Naprawdę są celne. Dobra, tego dowódcę to on już wycofał. Widzę, że będzie mnie chyba flankował. W takim razie ja odpowiem na jego zachętę. Że tu dwa oddziały konnicy nadchodzą. Jak daleko jeszcze jesteście? Prawie. Od razu do przodu. Nie pozwólcie im uderzyć w naszą piechotę. Doskonale. I z tej strony także. Szybko się przesuńcie w to miejsce. Wy tak samo. Czekajcie, za chwilkę, bo za chwilkę zgłupieję już. Mamy już szrapnelę? Nie, nie mamy szrapneli, ale mamy na pewno to. Doskonale. O, właśnie o to chodziło. Teraz do ataku. I możecie wracać na swoją linię. Doskonale. Spisaliście się na medal, panowie. Reszta sobie poradzi. I co, szrapnele już gotowe? Nie, jeszcze nie są gotowe. Na razie strzelajcie w tych, a wy strzelajcie teraz tutaj. Doskonale. Jego piechota została już, znaczy jego konnica została unicestwiona. No tak prawie.
Czy wy sobie poradzicie? Tak, poradzą sobie bez problemu z nimi. Szrapnele! Szrapnele! Szybciej! No nareszcie. O właśnie, o taką taktykę mi chodziło na samym początku, żeby mieli. Czy wy moglibyście ich tam dokończyć? Dziwnie, dziwnie się zachowują czasem.
Sir, your general is under attack.
Te jednostki. Boże drogi, generał nie! Do tyłu. O właśnie, teraz wypalić mi tymi oddziałami. A wy do przodu i pozabijać. Tradycja. Wy tak samo. Do przodu. Nawet nieźle im to wychodzi. Zastanawiam, trzeba atakować, czy jeszcze nie? Bo w sumie mamy przewagę w strzelcach, więc... Znaczy nie, oni mają przewagę. No to co? Wio! Czas się brać do roboty, panowie. Tylko moje działa. To tak może na chwilę przyciszcie się. <laughs> Bo będę walił po swoich. Doskonale. Tamci uciekają, cudownie. W takim razie wy będziecie do przodu ganiać. Wy tak samo. Te dwa oddziały, natomiast niech wyjdą z przyklęku i też do przodu w ten sposób. Doskonale. Ci natomiast do przodu przed armaty i ustawić się do ataku. No i o to chodziło. To już w zasadzie znowu wygrane. Banzai! Idealnie. Wy też wracajcie. No i doskonale.
Your victory is close, sir.
A nasze działa... Znaczy ich działa zostaną rozbite tak samo. Wszystko wygraliśmy. Pięknie. Drewniane armaty tak samo w tamtą stronę. Kierujcie swoje natarcie. Wy natomiast możecie cofnąć. O! Zakończ bitwę, cudownie. <clears throat> Bałem się, że jeszcze będę musiał na nich tam szarżować. Relatywnie małe straty ponieśliśmy w tej bitwie. Niewątpliwie moja taktyka się sprawdza. Ustawienie ostrzału artyleryjskiego plus ustawienie po bokach w tej formacji wojsko. Naprawdę się sprawdza. Świetnie. Kyoto jest nasze. Pokojowa okupacja. No i w sumie wyszło na moje.
Generał mi awansował, cudownie. Wykryto naszego shinobi, gdzie? No dobra, gejsza awansuje, gdzie? Tutaj. Mino narastają niepokoje, to tradycyjnie już, przeklikamy. Więc tak, pierwsze co zrobimy, to oczywiście awansujemy tą ninję, tą gejszę. Będziemy się opiekować też naszym ninja, który został tutaj wykryty, więc pójdziesz dalej, gdzieś tutaj. Doskonale. I zmniejszymy... Uuu, widzę kolejną armię. Taką pipidówek, lekka nie armia. Ale niech wam będzie. Jest jedna tura do... Wow! Jedna tura do uzupełnień. Pełnego uzupełnienia, nieźle. W razie tutaj ulepszymy sobie od razu. Masz obrońcę, doskonale. Do dowodzenia podczas zasadzek, do szans na dostrzeżenie ukrytej armii wroga. Nie, to bym chciał. I do szybkości uzupełnienia. No, to mi da wielki bonus aktualnie. I co tu możemy zrobić? Możemy naprawić dzierżawy, możemy zrobić komisariat. Przyspieszę to też szkolenie się nowych... Znaczy nie, to przyspiesza szerzenie się sympatii doskonale i mamy też urząd telegraficzny stacji kolei żelaznej. Why not? W sumie teraz to moglibyśmy nawet w to właśnie zainwestować. Mamy tutaj jedną kolej i tutaj mamy natomiast drugą kolej, która jest już zrobiona. Myśmy ją rozwinęli dalej. Będziemy wtedy mogli transportować nasze wojsko właśnie za pomocą kolei, o dziwo. Tutaj też... No, cholera. Chciałem to naprawić. Dziękuję. Dziękuję za zniszczenie mi tego w ogóle. Para chłopy. I zmniejszmy podatki. Tu są jeszcze tylko niezadowoleni, więc w takim razie od razu posiłki. Bosko. I wszyscy się cieszą. <clears throat> A także przejmiemy sobie tango. Bierzemy. Już na automacie. Pokojowa okupacja, doskonale. Oni chyba tutaj są procesarscy. Właśnie, o to szybko padną. Zbudujemy sobie od razu karczmę do większego zadowolenia. Portu nie będziemy ulepszać, ale zobaczmy, co jest dalej. Gdzieś tędy, bo tędy się nie da przejść. Tędy nic nie ma. Tu jest w ogóle kolej chyba gdzieś idzie. Jeszcze dalej, prawda? O właśnie, tutaj mają swoje główne siły aktualnie. A my wracamy do Owari, gdzie zwerbowały się nam już też nowe jednostki. Mamy samuraj. Przydałoby się też jeszcze więcej samuraj, tak powiedzmy. Może tych trochę.
Są drodzy potwornie. A jak są drożsi, to znaczy, że są lepsi. Haha, logika! Dobra, trzy oddziały ich. <clears throat> Będziemy mieć po trzy oddziały tych i po trzy oddziały tamtych, czyli powiedzmy... No, niezła armia. Plus armaty, które się werbują gdzieś tutaj. Znaczy mamy już zbudowane te armaty. Kyoto jest nasze. Zobaczmy. Co to jest? Klasztor buddyjski jest w tym miejscu. Nieźle. Moglibyśmy też go zająć. Wszyscy zadowoleni? Wszyscy happy. Cudownie. Jak tam moje zarządzanie rodem? Jesteś moim ulubionym synem, wiesz? Sztuki. Co to daje? Cenzura. Plus 2 do represji w całym rodzie. Niekoniecznie. Co to jest? Sprawa Zachodu. Plus 10 do stosunków dyplomatycznych, minus 5 do kosztów werbunku wszystkich jednostek nowoczesnych. Niezła rzecz. I na te najlepsze. Standardy złota. Zwiększa dochód z handlu tylko co o 10%. Możliwa budowa Junin Ryogae. Nie mam pojęcia, co to jest. A to. Plus 2 do morale. To. Kokutai. Przyspiesza szerzenie się wpływu o 2. To by się przydało. Plus 1 honoru daimyo. Plus 1 do wierności wszystkich generałów. Również by się przydało. A bardzo dobre są te ostatnie już technologie. Tak czy siak, zakończymy tutaj turę. Bo Takatsuka już nie jest dla nas żadnym wyzwaniem. Jeżeli będzie chciał do nas przyjść, go rozbijemy. Co prawda mogłem sprowadzić jedynie posiłki troszkę do Kyoto, żeby zajęły się ewentualnymi niepokojami wśród ludności. Ale myślę, że zajmiemy się tym teraz, ponieważ w Kyoto jest beznadziejny garnizon. Najmij Sugami. Weźmiemy ciebie. Policja Kyoto. Zwerbuję też jeden oddział policji Kyoto. Tutaj bym zwerbował dodatkowe oddziały piechoty liniowej do ochrony w ogóle tego miasta. Następnie stąd wyślemy tak ze trzy oddziały również do tego miejsca. Jak wasze zadowolenie? Niezłe. Wy tak samo jesteście zadowoleni. Wszyscy happy. To mi się podoba. Tango jest już nasze. Cudownie. Czy w takim razie mógłbym ci tutaj... Plus 2 do unowocześnienia rodu nie, plus do kolejki budowy nie. Chciałbym Wakasę. Twierdza w Wakasie. Może niekoniecznie. Zastanawiam się teraz, gdzie dalej iść. Będziemy musieli się przez na chwilkę chyba zatrzymać.
Tutaj przede wszystkim intensywne rolnictwo, żeby więcej pieniążków było. Normalne, bardzo wysokie podatki, to już tradycja jest w podnoszeniu ich. 4 tury do końca. Wy natomiast powinniście mieć jeszcze jedną turę i... Właśnie, będziemy mieć kolejne 3 oddziały. Po tym będę chciał... Będziemy mieć tak, 3 oddziały tych, 3 oddziały tych, po 4 oddziały każdego bym chciał mieć, więc jeszcze jeden samurajów, jeszcze jeden tych, jeszcze, no choć może tych to za dużo nawet mamy. Celność mają niesamowitą, ale jest ich mało, jest tylko 120. Ta piechota liniowa najbardziej by mi się przydała. I dwie tury jeszcze do... Nie, jedna tura do amerykańskiej dzielnicy handlowej. Świetnie, to powinno nam troszkę też pomóc. Ale tak czy siak, ludziska, tutaj zakończę odcinek i do zobaczenia w kolejnych. Hejka!